Także ładnie przedmuchane. O, ale się kurzy, ja pierdzielę. Dziadziu, ile już lat kosisz? Ile? 10, 20? Bo tu się pytają ludzie, ile kosisz lat. Pamiętasz?
Ile liter ma?
A 45?
To 45 lat.
O, prawie pół wieku dziadziu kosi. Także jest szacun. Pięknie. Także dziadziu kosi prawie 50 lat już kombajnami. Także piękny, piękny wynik. Ten kombajn jest z roku 90, 1990, no to teraz mamy 20, no to ma 34 lata kombajn ma. Także no jest to wiek dobry. Także jest tabliczka. Coś się, coś pis. Takie tarcie słychać, nie?
No.
Takie właśnie. No to tak, szczerze ja nie wiem. Nie wiem, co to tak słychać. Podajnik tu jest dobrze. O, tam. Bo tu niżej nie słychać tego. A słychać to tam.
Zobaczę z drugiej strony. Trzeszczenie takie. Zmniejszymy mu obroty. Niby to mniej słychać. Ja wiem. Ale tak by to u góry gdzieś trzeszczało. Ja to, dziadziu, tak tu u góry bardziej słyszę. Ja wiem. A dam troszkę na obroty. Mi się wydaje, że to przy silniku. Przy silniku to słychać. Ja wiem. Wejdź do góry. Ja to tak słyszę tu. Czarek, słyszysz takie trzeszczenie? O. Nie wiadomo, co jest przyczyną. Tak to przy silniku słychać. Albo o. Ten łańcuch jakby. No i niestety nam wałek nawalił od podajnika. Trzeszczy, chlebocze się. Poruszuj tym wałkiem.
A co jest napięty jest, o. Łańcuch jest napięty.
Pięknie. Łożysko się przetarło, no i wytopiło i jest luz na tym wałku podajnika, no i trzeba będzie to zrobić, nie? Dobra, dziadziu jedzie do garażu, bo będziemy wymieniać olej, bo już się nagrzał do 50 stopni około, tam się. No i przy okazji będę rozkręcać żeby dostać się do tego wałka i tego łożyska, no nie? Jest trochę roboty przy tym, ale... No. A co będę zagłuszał? Posłuchajcie tego ryku silnika.
Wszystko na milimetry. Także przepięknie. No nie mówiłem, że wszystko na milimetry jest? Także trzeba mieć spryt i fach w ręku. I 50 lat doświadczenia. Także wjechał. A to będziesz teraz puszczył.
No.
A czy drutem zakręciłeś, czy?
No, drutem to było.
A może kombinerkami?
Ja poprosił, ja się spadł. No, wrzuć to do skrzynki.
Gdzie?
O tam.
A, do ty. Czy byś tu rękę wsadził? O, teraz. O nie?
Mhm.
O, cieknie. Ciepły?
Ale już.
Trzeba będę powoli opuszczał w dół.
No.
Powinno nie wydać. To czarne złoto. Czarne złoto. Niech coś cieknie. Ile powinno litrów zlecieć?
Co?
Ile powinno litrów zlecieć?
Ale no,
16. A raczej nie bierze oleju. <laughs> No, będę tu pilnował. Niech sobie zleci powolutku. Zaleję, mam tu mamy świeży olej. Ultron 2W50. Najlepszy. No, także niech sobie tu ścieknie. Chłopaki tam próbuję się dostać do tego łożyska. Muszę rozpinać łańcuch cały, od całego tego podajnika. Z łańcuchem, z paskiem, wszystko. Żeby się do tego dostać. Już pościągane. To ten łańcuch musi ściągać.
Tak.
O kurde. A nie wiadomo, gdzie jest spinka.
Jezus.
A może spinka, to dobra.
Daj te dwie dziesiątki, co są tam do góry. Te.
Dziesiątki dwie?
No tam są w ten
Czekaj, to już. Już podaję dziesiątki. Dziesiątka, dziesiątka.
Ja klepnę do kula, kurwa. Dostanę te. Jak cirknie mnie, kurwa, nie wstanę, kurwa.
Filtr olejowy.
Zrobi sobie tam światło, to dać jakieś szmaty.
No a co to będzie?
Filtr jest tutaj. Kręcić, żeby założyć już szelkę.
Mam wszystko tu, dziadziu. O. I to.
Tu trzeba obciąć to przyjdzie se szmaty podłożyć tam pod spód, no bo jak będziesz wyciągał filtr, to się kurwa zleje olej.
Przyniesiesz jeszcze? Czekaj. Już.
No to tu kurcz taki dostanę, że kurwa tu nie sprostuje się. W jakich planach mnie zabolał, kurwa. Już kurwa tam było. No nie tak. Nie taki gorszy jeszcze trzeba przyjść. Te portki, no to może być.
A to.
Tego filtera się śmieję.
Ty masz.
19, dobra. No.
19.
I podłóż szmaty sobie tam na podłogę, bo się rozleje olej, skurwysyn.
Dać jeszcze więcej szmat?
No daj, daj.
To już, czekaj. Dam te portki jeansowe.
Ten bo jest tutaj, to tam Taki rozświetl, ja bym to włożył.
Aha, pojemniczek. Nie, on tam dzisiaj się nie tego.
Jaki pojemniczek dać?
Tam dużo delikatnie, jak bierze, to na szmatę wyleje.
Tu już ledwo cieknie, to dużo tu już spadło.
Daj tu. A później to pomału weźmiemy, przeniesiemy.
Dobra, tylko moment, żeby się to troszkę skapało.
No. Żeby się nie rozlało.
Mhm. A, bo to musi bokiem wyjąć. Zejdź, ja ci to, ja zejdę z tym na dół. Ja to wezmę.
No chodź na dół.
Czy masz?
Co tam ci spadło?
No, nakrętkę.
Czysto w środku?
Czysto, tylko kurwa. Co tam zostało?
Dać ci jeszcze szmatę?
Nie, tam wystarczy.
Pokaż.
Co to jest?
To?
No.
Uszczelka.
Jak?
A nie wiem, czy tako nie była tam w zestawie. Czy tam nie widziałem w tej folii takiej. Bo to jako sparcha ciała jest.
No tak.
No, jakaś uszczelka.
No.
Czysto?
Czysto. No zanieś tam do góry.
Jest w tym zestawie, czy nie? Jest ta uszczelka niby tu w zestawie.
Ej, ale tak głęboko, żeby te mostem wykuj ją tam, trzymaj te stało.
No.
Mostem.
Ja już trzymaj ten olej. Ułożę, bo tam jest.
To tylko w kółku jest. Te stare i to tak stare odkidane był silnik. Ale to dużo nie wydało, ale przecikało.
Wiz i była na sepera.
Kurde, Polbruk idzie odkąd ja tam robię, to kurde 10 lat ponad.
No, kurwa, te kostki to masakra ile idzie, nie?
No.
Kurwa.
Non stop nowe i nowe.
Wyciągnięty, nie? Cały łańcuch już. Na tu robił zwarcie.
Na ty?
Na tym tylko.
To dobrze.
Na tym czerwonym.
No to tu było coś.
Tu tak wykrzywił?
Nie?
Co?
Jakby wyjebało, nie wyjebało. A jest.
Wyjebane. To to łożysko. A to tam gdzie te podwójne, co my tam rozbierali? Coś u Cześka rozbiera jeszcze?
Tu krzywo chodziło, może by to tryba wymienił od razu.
No.
No na pewno.
Co?
Nawet na pewno.
Czaruś!
No.
Zalejemy olej.
No.
Weźmy te olej.
To dać do góry już go?
No.
Dobra.
I szmaty tam koło tego góry.
Czekaj, to jest ten, nie? Ta bańka, to. Będziesz go wlewał, czy ją wlewać?
Wiesz co, może wleję, tylko że...
Lejesz? Bo nie obłożę tam szmatą po tem. Ty, żeby się nie oblało po szmacie. O. Wleź, lej. To byś wskaźnikiem łapał później.
Na ile może tu wejść mniej więcej?
Już kurwa nie pamiętam.
A nie go daje 16?
14. A nie, trzeba sprawdzać i...
A, kurde, zagęst.
Lejek?
Pewnie lejek nałożę coś szybciej.
Dziadziu, jogo, ja, nie idź, nie słuchaj, ja szybciej daję. Już dajemy lejek.
Nie?
No.
Unterregulujemy.
Tak.
Kurwa, ja ino trzy bary mam to się nie miało.
Ile?
Trzy bary mo, rozumiesz? Silnik wyjebany jak.
Gorsze widziałem.
Co?
Gorsze widziałem.
Jak gorsze?
No. 3 bary.
No.
Czujnik ciśnienia oleju świeci.
Nie świeci, no jak trzy bary nie świeci.
A świeci przecież.
A no zaświecił.
No to o to mi chodzi.
Dzisiaj teraz się unormowało, co się przytarł. Zaświecił tak i zmienili mu olej na to, na malutkich migał, tak mrygał ode mnie.
No.
Na jedno, w ogóle jak się tak przewalo, a tak to miał cały czas trzy bary, trzy bary. A jakiś widział gorszego?
Nie no, bo tak 3 bary mi się coś tak kojarzy, że z półtora gdzieś coś było. Tylko no zależy czy na ciepłym, czy na zimnym, nie?
No i na ciepłym.
No. To półtora i coś mi się...
I wtedy filtr jeszcze pójdzie z pół litra. Żeby ino nie chycił oleju skurwys.
Ja bym go kurde spróbował najwyżej. No nic, za tym otworem to wyciągnę najwyżej.
Ale przecież tam nie dokręciłeś jakoś bardzo, nie związałeś.
Chciałem, uszczelniłem już pamiętam.
O, nie.
Nie, spróbuję tędy, bo ja mam taką wysysarkę to.
A, może tak.
Weź od razu.
Dziura dużo, kurwa, to idzie chuj. No, trzeba będzie trochę wyciągnąć. Najwyżej potem się kurde doleje.
Weź tak od razu, póki nie jest. Wybierze wysysarko?
No.
Nie zakręcaj, bo wlezie.
Co? No lepiej zakręcę, no bo chcesz wyleje się i co będzie.
Spod idzie.
Dobra. Nie ma polskiego.
To jak nie, bo ja tak rozlał ze skarży, to kurwa chycił i kurwa bez kominy wyrzucał, kurwa.
Aha.
Aż tak?
Tak dużo, bo dzisiaj przelałem se, kurwa i... No teraz by nie, za chwilę
No nie, no musi to z chwilę spłynąć. A to widać po tamtej bańce, że tam też piątka brakuje. Po tym starym oleju widać.
Zobaczymy, jak nie to szczekawa i...
A to taki na powietrze możesz wysysać, czy na co ty?
Znaczy, wiesz co, miałem taki właśnie tego, tylko że kurde, tak sobie myślę, czy to kurde to się ode mnie nie brał. I chyba zostało u niego. Ale to strzykawkę taką dużą. Jest tego. Dotąd.
Jeszcze wejdzie idzie, choć gdzie może.
Nie no, tyle to jest nic.
Ma być.
No to według siebie uważasz przecież, choćby nawet taki sam był, ja byś miał na nim w samochodzie, co?
No.
To może to nie jest groźne.
Tyle to na pewno nie, nie? Dobra.
To ściągnąć ten olej?
Na pewno skąd
Daj tego, a już sobie wezmę.
Jeszcze nie podkład. Gdzieś to kładziemy, żeby to było nazwę.
Ten pojemniczek. O.
Ty, tak jakby był olej, skurwysyn, wytrzemy szmatę go.
Było gdzieś tu był, nie?
Tak wytrego szmatę. Co ja?
A jakby tu wkładał tę małą część.
O kurwa.
Gówno takie, nie?
No. No i teraz.
No co, trzeba by go kurde w tamtę stronę bić, bo tu jest mniejszy, nie?
No.
Tu by odkręcił, to by poszło z łożyskiem, tylko tu się nie ma czego złapać, trzeba by próbować stukać delikatnie, może wyjdzie, nie? To se odkręcę, to pójdzie całe.
Mhm. No.
No i tego trzeba wybić, nie?
Tak.
Żeby nie pomylić, o co chodzi. Dziury, kurwa.
W SKR, że tak miałeś?
Nie, nie.
Nie?
Nie było takiego. Chuj lata 20 przeszło.
To? No.
Ty, ale czaru, patrz. Kurwa.
Luz, luz.
Rozjebano, patrz. Tyle, Piotruś, na dziś.
Tyle na dzisiaj?
No.
No i co jutro będziemy robić?
No kupi te łożyska.
No. Dużo roboty będzie?
A dniówka cała.
Całodniówka? Od której zaczynamy?
Tak. I od której potem przyjedź.
Od pewnie od 7 rano. I cały dzień. Te filtry paliwowe musimy wymienić, nie? Jest roboty. Te wszystkie części trzeba nowe kupić. O. Łańcuch, kurde, szajba, prądnicza, tasiemca trzeba skrócić.
Tasiemca skrócić. Tam płytę
No. Prądniczka, wszystko do roboty.
Tego tasiemca tu.
Którego tasiemca skracamy?
No.
O, tasiemiec do roboty cały, o.
Skrócić go.
Trzeba go skrócić. No. Te filtry olejowe właśnie najważniejsze.
Paliwowe.
Paliwowe, no dobrego. Wszystko. Roboty do skurczysyna.
Przyjdzie do tych czasów wyciąg też matę, kurwa, ze świeżej pamięci.
To czekaj, przyniosę szmatę. No to pożegnaj się, Jadziu, na koniec.
No pa!